Wietnam, szmat!
I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem. Boom, headshot. Szklaneczką z płynem wymieszanym pałeczką. Patryk Rojo Rojewski, Roj-Playing Games, oczywiście Far Cry four. Dziczy w dziczy, część kolejna, kochani, w dniu dzisiejszym odwiedzimy... Hurka! Poznaliśmy go już? Nie jestem do końca przekonany. Ale zaraz poznamy prawdę. No okej. Poeksplorowałem troszeczkę w myśl bastionów, dzwonnic. Delikatnie, delikatnie. Ulepszyłem też sobie niektóre przedmioty maksymalne, etui nex na mikstury, e, przedmioty do rzucania na torbę i broń na olstro.
In the Radio Free Kyrat with Rabi Rana.
A reszta w fazie wytwarzania.
Now, Sabal believes that going back to Allah will save Kyrat, and I think he might have a point. Didn't some guy say that religion is an opiate for the masses?
Oczywiście w ramach zwierzątek zabijania, skór zdejmowania.
Well, if Sabal doesn't want us to have drugs, he's got to replace the drugs with something, okay?
Mhm. Spierdolili.
I mean, have you been to a party and, and people say no alcohol, no drugs, no music?
I kill you! I kill you! Nie chcesz tego! Tak bardzo tego nie chcesz!
And you're like, why the fuck did I come to this party?
<laughs> It's your lucky day!
But then again, I've been around really, really religious people, and they're losing their minds, and it looks like they're tripping balls.
Bo uciekłeś!
Maybe they're onto something.
Bambi! Bambi!
Getting filled with the Spirit is actually like shooting smack.
Ja pierdzielę!
That's some food for thought. You know, those religious types must be enjoying it. Why else would you abstain from everything fun in life, right? I mean, I met a dude that isn't into music, money, or medicinal, and he's having the time of his life.
O tak, dokładnie. Dzisiaj pobawimy się troszeczkę pistoletem na racę, co budzi jednoznaczne skojarzenia z grą Blood.
Maybe I need to make God my dealer.
No tak świątecznie, no pora przyozdobić w światełka te choinki, nie? <laughs> O ja. W ogóle jestem ciekaw, czy wyjdzie jakiś taki bekowy spin-off do y, czwóreczki, tak jak do trójeczki wyszedł legendarny Blood Dragon.
You're tuned in to Radio Free Kyrat with Rabi Rana. Now, Sabal believes that going Back to our roots will save Kyrat, and I think he might have a point.
Fajnie by było. Byleby nie z zombie. Błagam o mumię.
Some guys say that religion is an opiate for the masses.
Czemu nie? To byłoby ciekawe.
Well, if Sabal doesn't want us to have
Ostatnio mumiami zajął się co najwyżej polski e, Deadfall Adventures. Dla mnie nie jest nic, co nie byłoby w stanie oprzeć się mojej malutkiej zbrojowni, mordo.
no drugs, no music, and you're like, why the fuck did I come to this party? But then again, I've been around really, really religious people, and they're losing their minds, and it looks like they're tripping balls.
W kieszeni. Mieszczącej.
Maybe they're onto something.
Granatnik, race, granaty, pociski, L K M, snajperkę i strzelbę.
What if getting filled with the spirit is actually like shooting smack? Huh. That's some food for thought. You know, those...
Co to za lewackie plakaty, kurwa, Korwin?
Namaste, auntie.
Dzięki za tipa z możliwością podpalania na różne sposoby niedostępnych plakacików. Doceniam, dziękuję, doktor House się zbliża. Rojo jak zwykle wrogom ubliża. osiemdziesiąt metrów do poznania prawdy. Who the fuck is H? Patrzcie. Wisiedliście kiedyś tą stroną?
Dude, epic timing, man. It's Herc. I was just thinking that you and I need to be awesome together, and boom, here you are.
You called me and awesome together?
Jedyny super duet to rock and roll, przepraszam bardzo.
Like monkeys and bananas.
A, to jest ten wariat z Ameryki, dobra.
Quick, what do you think when I say monkeys, man?
Bananas.
Idols, man. Pagan monkey idols. I've, like, done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make restitutions with them on account of the C four vest.
The what?
It's like twelve steps, but with guns. Now, I'd go up myself, but like I brought Coco six and Bongo two with me, and they got no body fat, man.
Seria dwunastu kroków do solowania.
Freeze faster than you can say chimpsicle. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue at some high kick way up in those mountains, and I know where.
Supelek, dupelek, co jest, kurwa? <laughs> Na chuj ci figurka małpki.
Wait, what streets?
These streets, dude. Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so like chop chop.
<gasps> Jasna cholera, o co chodzi? Wyczuwam niekontrolowaną historię. Histerię. Ale specjalnie to się nie pomyliłem. Co mówi mapka? Dlaczego to jest tak z dupy? Jak tam w ogóle dojechać? Zaraz. Kurwa, wyłączcie to jebane tureckie radio! Dobra. Offroadowo potraktujemy temat.
You've got the dial set to Radio Free Kyrat. It's Rabi Rana here. Now, I want to talk about Amita.
Radio Free Rat.
She was a freedom fighter, respected leader, and all-around badass of the Golden Path.
Freedom. Oh yeah. Ma się to erpekowe wyczucie psychopaty eksploratora. Znaczy, zastanawiałem się, czy nie zrobić takiego krótkiego filmiku na Facebooka na zasadzie, że zegarek był widoczny, na przykład trzecia czterdzieści osiem w nocy, nie? I, i tytuł tam Dragon Age na zasadzie jeszcze tylko jeden diabecik, żeby sobie ulepszyć. <laughs> Na tej zasadzie. O, w wielu rzeczach jesteśmy podobni. Nieprawda? sto trzydzieści metrów.
Tak. Trzeba sobie jakoś ratować to wszystko. Ja pierdolę, to jest jedyny bohater, który wspina się na jelicie. Grubo. No bo jelito grube. Ale czy mi to pomogło? Boże! Jak ten ciul ma to wszystko nieintuicyjnie rozmieszczone. Dobra, tam są jakieś. Czyli jest jeszcze nadzieja. Aczkolwiek... Au, au, aczkolwiek pewnie skusi mnie zaraz. Przecisłem się. Tu gdzieś jest coś ważnego umieszczone. Może uda się przy okazji to zgarnąć. Byłoby fajnie. Oh yeah. Z cienkiego na grube. <laughs> Jelita z tytanu. Nareszcie. Łatwiej by było chyba teleportem.
What they're fighting for? I just hope it ends soon.
Oż ty. Znów Himalaje. No raczej wypada. Dobrze. To są misje, które jednak nas w reklamowane tereny przenoszą. Soap! Ghost! Lodowiec Mahapadma. To brzmi jak jakaś skrajna odpada padacz, odmiana padaczki. Znajdź figurkę małpy. Epicko. Panowie ewidentnie sprawiają wrażenie, jakby im było trochę zimno. Proponuję dopomóc im w niedoli. Jep. <laughs> Ty ciulu. <laughs> Jep, tu od tyłu nóż. Nie weszło idealnie. Wow! Dobra. Ładnie. Ah, sztucka. No bez... Co za... Arnold, kurwa, się znalazł. Ale bronią tej małpki, jakby to było, nie wiem, jakiś luksus ze smyka. Kurwa, firmy Mattel.
Serio? Na kogo? Cwelu, ja jestem tutaj. Peekaboo, you fuck you! There is no fucking monkey here!
Herc, I found a box, but it's empty.
Dude, total cock block moment.
Ta małpka to jakaś, nie wiem, figurka kolekcjonerska.
Wait, wait, wait. Hold blue balls.
Zaraz!
If the pagans' Goombas are still up there, I bet dollars to virgins that they haven't gotten their statue either.
To taką misję to ja rozumiem. Mm.
Maybe the chimp statue is still on ice somewhere. Oh, <laughs> wait, man. I just heard what I said. Total stealth pun, bro. Scope out that glacier.
Yeah. Latawcem w ryj. Rojo, takie pytanie natury technicznej. Liczymy na rzetelną odpowiedź. Eee, najpierw rzucasz cienkim czy grubym? <laughs> Kurwa! <laughs> Taki po detoksie. To jest gra zamuliła przez brednie. Często się to zdarza. Zupełnie mam, zaoszczędziłem hajs, dobrze. Ra rakiety? What the? Sopel! Jak nie pszczoły to... Make it simple. Tak lepiej. A no tak, mieliśmy coś podobnego. Może tyle pierdololo po figurkę małpki. Monkey! Ja bym tu co nieco chciał powzrzucać, no ale nie widzę. Dobra, są gnoje. A w sumie to... Warto było sobie ulepszyć pochwę. Znaczy, <laughs> nie u chirurga, broń Boże! E, bo mogę mieć piętnaście granatów. Dać Rojowi możliwość przenoszenia tylu ładunków wybuchowych.
I'm going to gut you from the inside out!
What? Ach. Mamy ta małpka czy nie? Oż ty luju. Ja cię przeszukam, masz fajną zbroję, na pewno masz y, z epickie itemy. Przyjdź na drugą stronę. Ja jeszcze nie chcę umierać. Oż ty, dajemy nura. Rojo w główce już się kołuje wesoła bzdura.
Nie, to nie, to nie, to. No co, naturalne zachowanie. Wiesz co, wiecie co, fajnie. No tak myślałem, że to tylko na chwilę taki jinxik, żeby zażyć trochę powietrza. Dobra, dobra, wiem, że ci ciężko. Damy radę, damy radę, spokojnie, tu mamy. Okej. Dobra. Dobra. To jedziemy. Tak wygląda śmierć. Mokro. Dobra, tutaj też. Uff. Dobra, słyszę jakieś głosy. Coś mi się wydaje, że cel misji jest blisko. Ja chyba mam taką możliwość rozpieprzania. Tak, z dołu. <laughs> Zajebiście. O, sztyluju, niedobrze. No, czekam na inną snajperkę. Ta mi jakoś nie jest specjalnie... Co jest, chłopaki? Fajna zabawa! <laughs> Miód dla mych uszysk! Ah. Eliminacja, ciężko zbrojny. Tak bardzo parzy. Parzy. Fajne też, że podczas miotacz ognia! Hehehe. No! Tego jeszcze nie miałem. Lubię z wami zdobywać wesołe narzędzia masowego mordu. Jebul! Zajebiście. Mam nadzieję, że ta figurka małpki, nie wiem, robi loda i tosty. Naraz! Bo inaczej jest niewarta zachodu. Placki robi w D L C. Pytajcie E A Games.
Dyn, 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 dyn. Wyczuwam zwierza! Ciekawe, co powie na mojego małego miotacza. Kurwa, gryzli chyba. <laughs> Kiciuchu, wybacz. Get the fuck. Grube. Oż ty. Dłuższa misyjka, podoba mi się. Ukradnij? Miałem ją znaleźć. Już kraść. Cholerko jedna. Syczy jadem! Ucieknij z jaskini. Teraz powinnaś tak zajebiście walić. Hello, fuckers. <laughs> Let it burn! Let it burn long! Cholerka, chyba zła strona. What the? Z R P G! To nie wygląda dobrze. Dobra, muszę się z nim jakoś inaczej rozprawić, no. Dajmy sobie... O! Będzie wesoło. <laughs> Myślałem, że... O sztylu! To jest ten jajcarz. Oż ty w życiu. Tu będziesz szedł? Ech, niech i tak będzie.
I have killed more men than you can imagine. You picked the wrong man to mess with, you stupid Hamgatan!
Oż ty!
No one will ever find your body!
In your face. Ech. Kurwa, co ty, podatki masz zapłacić? Wszedł rachunek za telefon, bo żona miała wolniejszy wieczorek z koleżanką na wesołe klachy. Nie! Tak, jeszcze mnie to zabije. Dobra. Nikt już nam nie przeszkodzi. Punkty dodatkowe się przydały. Kilka soczystych hedzików wskoczyło. Miło. Dobra. Bym się tak wyciągnąć na helikopterze, tylko rzucić im granacik przez tą dziureczkę. To byłoby bardzo fajne. Teraz grube. Bum! Bum! Dobra. Ja chcę poznać historię tej małpki. Marzę o tym. Chcę opowiadać dzieciom o tym wszystkim. Jak zabiłem połowę kontynentu w celu zdobycia
Herc, I got it. Now get me out of here.
Totally, man.
małpki.
I am the wind beneath your wings, man. But don't get any ideas, okay? Because I'm not monogamous. I tried it. It sucked. Bull's gotta run, man. Bull's gotta run.
Przy okazji doprowadziłem do wymarcia dwóch gatunków zwierząt. Mm. Nie. Co on kombinuje?
Jesus. Is that a harpoon?
Dude, meet the Impaler.
Oż ty lu.
It's not just for whales anymore, man. I predict this will be the thing in and out of the bedroom. With appropriate attachments.
Co to jest? Kur... Ja to chyba widziałem na zwiastunach.
Total indie moment. Did you use a bag of sand? And switch the statue with a bag of sand because there was a pressure plate under it?
No.
<laughs> Nie.
But did you, uh, find a pit of snakes?
Snakes in the snow? No.
No, no, it's, it's, it's cool, man. I'm sure, I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods.
Delikatnie rzecz ujmując.
Hey, look, I find the other ones, man. I'm gonna call you, okay?
So there's more?
Mm-hmm.
Mm.
All right then.
Okay. You got my number.
<laughs> What's your name?
Uh, I think you got mine.
What's your number?
I do. And your address.
<laughs> Kurwa psycho.
And your wife.
<laughs> Fucking evil. Oh. Dobra, kochani, e, dzisiaj już sobie podarujemy kwestię e, misji głównych. Ta mi dała radochę aż z nawiązką, dlatego też może sobie na coś zapolujemy. Czy mamy na co? Dlaczego tu niczego nie widać w ogóle? Przecież miałem te misje niebieskie, takie fajne, kurwa, mieniły się. Na którymś stopniu przybliżenia to jest? Czy o luj chodzi? Dobra. Co jest? Ja muszę coś jeszcze zrobić?
Where to now?
Aaaa! Gra <laughs> zaliczyła wesoły zapłon. Dobra. Gdzie my tu mamy jakieś wesołe zleconka? Na polowanko. Nie widzę takowego. Nie podoba mi się to. Zakładników mieliśmy. Polowanie czy zlecenie złotego szlaku. Niby tak. Mm, no okej. To mieliśmy ostatnio w sumie. Centrum propagandowe. To jest troszeczkę za długie. E, tu ten konwój sobie. Dobra, no ratunek zakładnikom. Tego chyba nie mieliśmy w ramach działalności dodatkowej. Także na podwieczorek, po zajebistym obiadku, przyszła pora. Yes! Yes! Sprzedajemy pyszności. A jak? Kup, dostosuj. Uzbrojenie. Gdzie mamy ten wesoły miotacz? Możemy go... Tak, magazynek możemy mieć. Zajebiście. Stać mnie? Chyba stać. Damy go sobie tutaj. Duży zbiornik paliwa. Czemu nie? Jakiś fajny kolorek sobie zarzucimy. Co powiecie na taki? Może taki? D G? Ale osiemdziesiąt tysięcy na skórkę! To ty chyba w Lola nie grałeś. Wiecie co? Nie no, palimy na bogato. Drapieżnik. Wygląda ok. Dobra, uzupełnię. Bardzo poproszę. I jeszcze przedmioty. Kamizelka. I jest zajebiście. Dobra, mapka. <clears throat> Ta, w ogóle na okrągło tam. Nie pierdziel.
Hey.
Fajnie, bo za to są punkty karne.
Thank you.
Someone please have your back. I know you.
Usakato!
You're with Sabal. You can help me.
Nie jestem Roy, jestem od Roka.
Slow down. What's going on?
Trochę daleko. Przydałby się helikopterek, chyba że mamy gdzieś bliżej. I się jakoś wesoło wycwanimy. Po drodze świnie, jakiś pierdololo. Dobra, nic, trzeba będzie wziąć wesołe auto. Mam nadzieję, że mamy takie na stanie.
The rebels built that camp in
My life is over, kurwa, unsub.
The elders warned them, but they didn't listen.
Yeah. Nie wiem, jak ty chcesz pojechać, ziomek, ale ja ci zaproponuję trasę na Roja. No kurwa! Na szczebelku od płotku! Na pewno zaoszczędzimy tym sposobem trzysta kilometrów. Taką mam nadzieję. Jedziesz, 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 jedziesz. Yeah! Mały offroadzik. Patrzcie, między drzewami na bogato. Dobra. Tu w przenośni i dosłownie chyba zaczną się schody. Aczkolwiek niekoniecznie, zobaczymy. Może będzie to jakieś wesołe wzniesienie. A tak, jest, jest. Dobra, no to idziemy. Z granatnikiem na odbicie zakładników średnia opcja. Cienkie. <clears throat> No to pimpamy ładnie do góry. Ewidentnie ktoś błaga o litość. To zakładnicy boją się, że Rojo ich idzie uratować. Nie mieliście nikogo, teraz na pewno zginiemy w męczarniach. Ten idiota psychopata używa tylko czegoś, co jest odłamkowe i płonie. Słabo strategiczna miejscówka. Czterech zakładników. Tu mamy snajpera, on jest osamotniony. A tutaj będzie jeszcze nie, niezauważalny. Dobra. Mamy tego śmiecia jednego z głowy. Tu już nie jest tak fajnie. <clears throat> Okej. Dobra. To nie koniec imprezy. Wietnam, szmato! <laughs> <laughs> Kochani, serdeczna tarczunia za kolejny gorący materiał. Patryk Rojewski, Far Cry. Uciekaj, uciekaj, póki tu jeszcze pierdolę dziecinko. Trzymajcie się, serdeczna tarcza.
I can't believe I'm alive.
Hejos! BUM!